Trudno sobie to wyobrazić, ale jeszcze 20-30 lat temu byliśmy zupełnie innymi ludźmi. Ilość informacji, powiadomień, czy też tekstów, obrazów, które nas otaczają, bardzo zmieniła nasze zdrowie oraz przede wszystkim pracę naszego mózgu. Odpowiedzialny za to jest przede wszystkim powszechny dostęp do smartfona, ale także aplikacji przede wszystkim social mediów. Można by pomyśleć, że ogromna ilość informacji, które mózg musi przetworzyć, jest tak naprawdę treningiem dla naszego mózgu i wspiera jego zdrowie, czy też wpływa korzystnie na naszą pamięć czy koncentrację. Jednak prawda jest zupełnie inna. Nadmierna ilość informacji, powiadomień oraz krótkie treści, które niszczą naszą uwagę, przyczyniają się do tego, że mamy gorszy nastrój, koncentrację, pamięć, a nasz mózg zmienia się na poziomie fizycznym. W dzisiejszym filmie opowiem, co się stanie, gdy zrezygnujesz z korzystania z social mediów przez zaledwie kilka tygodni, jak wpłynie to na Twoje samopoczucie, nastrój, a nawet na strukturę mózgu. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, tutaj Michał Undra z kanału Akademia Zdrowia TV. Częste sięganie po telefon, ale nawet same powiadomienia, które słyszymy wielokrotnie w ciągu dnia, wpływają oczywiście przede wszystkim na neuroprzekaźnik, jakim jest dopamina. Każde powiadomienie, sięgnięcie po telefon, zobaczenie nowych ikonek, nowych rzeczy, które się pojawiają w naszym telefonie, powoduje malutki wzrost dopaminy. I to nie byłby problem, gdyby takie powiadomienia czy sięganie po telefon występowało raz, dwa czy trzy razy dziennie. Jednak statystycznie średnio po telefon sięgamy aż 52 razy dziennie, a więc te wzrosty dopaminy są odczuwalne cały czas. Przekłada się to na to, że długotrwale nasz bazowy poziom dopaminy jest coraz niższy, co powoduje zaburzenia nastroju, motywacji, koncentracji i ogólnie gorsze samopoczucie. Co najciekawsze, w przypadku rezygnacji z korzystania z telefonu na początku stres się nasila. Brak korzystania, brak dostępu do telefonu powoduje, że podnosi nam się kortyzol, stres się nasila i po 12 godzinach mamy efekty nadmiernego stresu, a po 24 godzinach mamy tak zwane FOMO, czyli obawiamy się, że różne rzeczy przegapiamy. Przegapiamy być może jakieś wiadomości od naszych znajomych, być może wydarzenia z życia codziennego, jakieś newsy, rzeczy, które się dzieją na świecie, bo bardzo często z telefonu czerpiemy takie informacje i jeżeli z tego telefonu przez chwilę chociażby nie korzystamy, to zaczynamy się obawiać, że ogólnie pewne ważne wydarzenia nas omijają, a oczywiście najczęściej jest to nieprawdą i te rzeczy, które wydają nam się istotne, które mają znaczący wpływ na nasze życie, tak naprawdę gdy nie mamy dostępu do tych informacji, to po pewnym czasie czujemy się szczęśliwsi, a tak naprawdę bombardowaliśmy nasz mózg rzeczami, które są tak naprawdę nieistotne. W badaniach naukowych wykazano też coś takiego jak phantom vibrating, gdzie po mniej więcej 3 dniach zaprzestania korzystania ze smartfonów, nasz mózg Wydaje mu się, że nasz telefon wibruje, że przyszło nam jakieś powiadomienie, że coś nas tutaj stymuluje, a tak naprawdę jest to, no można powiedzieć, fantasmagoria, jest to wymyślone. I to w ogóle pokazuje, jak mocno nasz mózg na co dzień jest przyzwyczajony do tych powiadomień, że gdy te powiadomienia, wibracje czy właśnie dźwięki się nie pojawiają, nasz mózg myśli, że te powiadomienia powstają, że one rzeczywiście występują. I mniej więcej po 3 dniach wykazano, że poprawiają się nasze relacje oraz komunikacja szczególnie z bliskimi. I to myślę, że wielu osób tego doświadcza, czy my jako odbiorcy, czy my jako, że tak powiem, dawcy tego doświadczenia. Jeżeli rozmawiamy z osobą, która cały czas siedzi w telefonie podczas rozmowy, spotkań grupowych z bliskimi, no to wiadomo, że kontakt, komunikacja jest znacznie utrudniona, ta osoba często nie wie, o czym mówiliśmy, nie pamięta i ogólnie jest cały czas rozproszona, a jej koncentracja, przynajmniej na nas, jest niewielka i to dotyczy zarówno komunikacji z drugą osobą, czy w ogóle komunikacji w grupie. Często jest to, że ktoś po prostu oglądając film korzysta z telefonu i cała fabuła filmu mu w pewnym stopniu ucieka. Dotyczy to konsumowania różnego rodzaju treści, które są dłuższe w swojej formie, czy to wydarzenia sportowe, czy filmy, gdzie ta koncentracja powinna być wydłużona. Powinniśmy przez półtorej godziny, być może 2 godziny być skupieni na jednym konkretnym czynniku, na jednym filmie czy na jednej fabule, a po prostu telefon nam to zaburza i już po 10-15 minutach filmu bardzo często mamy chęć, żeby spojrzeć w telefon i niszczy to naszą koncentrację i komunikację z innymi osobami. Dodatkowo w tym czasie odczuwamy znaczącą poprawę jakości, jak i ilości snu. Jednym z czynników, które najgorzej wpływają na nasz sen, jest korzystanie z telefonu właśnie przed snem. I tutaj z jednej strony telefon jest źródłem niebieskiego światła, ale badania wykazują, że korzystanie z telefonu przed snem, nawet jeżeli mamy filtr niebieskiego światła czy okulary pomarańczowe, i tak zaburza nasz sen, ponieważ telefon, można powiedzieć, że jest takim urządzeniem, które jest dla nas stymulujące. Dlatego nawet jeżeli w ciągu dnia korzystamy z telefonu dużo, to taką złotą zasadą jest to, żeby przynajmniej godzinę przed snem nie korzystać z telefonu w ogóle, nieważne w jakim kontekście, czy to jest czytanie maili, czy w jakimkolwiek innym stopniu. I właśnie to sam telefon jest po prostu problematyczny, jeżeli chodzi o zasypianie i jakość naszego snu, a to, że korzystamy z filtrów niebieskiego światła czy z pomarańczowych okularów, wcale nie pozwala nam na siedzenie na telefonie w łóżku. Po mniej więcej 5 dniach poprawia się nasze skupienie i czas koncentracji. Jedną z rzeczy, którą najbardziej niszczy korzystanie z telefonu, jest nasz czas skupienia na danym zadaniu i może to dotyczyć zarówno czytania książki, wykonywania jakiejś pracy, czy oglądania nawet filmu, czy dłuższych treści. Po prostu już po kilku minutach czujemy się znudzeni, potrzebujemy tej dopaminy, potrzebujemy tej stymulacji, co zapewnia nam na co dzień telefon. Dlatego jeżeli mamy pracę, która wymaga dłuższego skupienia, pracę głęboką, pracę kreatywną, niestety spoglądanie w telefon bardzo niszczy nam tę koncentrację i bardzo często po prostu przerywamy naszą pracę, żeby zobaczyć, co pojawiło się w naszym telefonie, lub też gdy usłyszymy na przykład powiadomienie czy wibrację, od razu sprawdzamy telefon. I tutaj jest coś, co się nazywa switch cost effect. Oznacza to, że zmienienie zadania, zmiana zadań, które wykonujemy, wymaga dużego wysiłku ze strony naszych funkcji kognitywnych i z naszego mózgu. Oznacza to, że jeżeli zaczęliśmy jakąś pracę, jesteśmy skupieni na tej pracy, ale telefon przerwał nam te skupienie, to bardzo często jest tak, że na chwilę spojrzymy w telefon, nawet jeżeli to jest minuta, to zanim wrócimy znowu do tej pracy głębokiej, często nie zajmuje to 30 sekund, tylko 15 minut. Czyli teraz już jesteśmy rozproszeni, zajmujemy się różnymi innymi rzeczami, przypominamy sobie, że może chcemy sobie zrobić coś do picia czy cokolwiek innego, wchodzimy na inne strony internetowe i dopiero po 15-20 minutach wracamy do pracy. I to jest bardzo problematyczne znowu przy pracy, która wymaga większego skupienia, ponieważ jeżeli tych powiadomień i tych przerw w pracy mamy dużo, to tak naprawdę ta praca głęboka nie istnieje. Dlatego też wyłączenie powiadomień podczas takiej pracy jest bardzo wskazane. Po 5 do 7 dniach mamy zauważalny wzrost funkcji kognitywnych, jeżeli chodzi o pamięć roboczą, jeżeli chodzi o koncentrację, zapamiętywanie oraz także pracę głęboką, czyli to po prostu, co wykonujemy często w naszej codziennej pracy. I tutaj już wykazano też zmiany fizyczne, ponieważ korzystanie nadmierne z telefonu może przyczyniać się do bólów karku. Bardzo często korzystając z telefonu po prostu jesteśmy nadmiernie pochyleni, co przekłada się na bóle karku, bóle głowy. I ogólnie to jest jeszcze też jeden z elementów naszej sylwetki, których korzystanie z telefonów po prostu powoduje takie problemy. Oprócz tego nadmierne korzystanie z telefonu może powodować bóle nadgarstka, napięcia nadgarstka, więc unikanie korzystania z telefonów też przekłada się na nasze zdrowie fizyczne i na naszą postawę ciała. Dodatkowo nadmierne korzystanie z telefonu może osłabiać siłę naszego chwytu. Przy 7-10 dniach cały czas poprawiają się nasze funkcje kognitywne i praca naszego mózgu. Mniej więcej po 3 tygodniach poprawia się nasz nastrój, poprawia się ten objaw tych stanów lękowych czy stanów depresyjnych, ponieważ korzystanie z telefonu często prowadzi do porównywania się, do takiego uczucia, że ktoś robi coś bardziej wartościowego i w ten sposób po prostu pogarsza to nasz nastrój. Tutaj już dłuższy czas trzeba z telefonu zrezygnować, żeby takie efekty się zmniejszały. I tutaj też wykazano w badaniach naukowych, że to jest tak naprawdę skala, taka prosta skala, że im więcej korzystamy z telefonu, tym gorszy jest nasz nastrój, tym gorsze stany lękowe czy gorsze samopoczucie. Dlatego nie tylko całkowite odstawienie telefonu, ale chociaż ograniczanie czasu, który spędzamy z telefonem, może wpłynąć na nasz nastrój pozytywnie. Po ponad 3 tygodniach unikania korzystania z telefonu zmniejsza się odczuwany przez nas stres, ponieważ różne informacje, które docierają do nas z telefonu, wpływają na powstawanie stresu. Ogólnie rzecz biorąc, korzystanie z telefonu w nadmiarze prowadzi do częstego zamartwiania się, po prostu myślimy i o rzeczach, które do nas docierają, czy być może porównujemy się z innymi, wpływają na nasz nastrój, motywację, oczywiście koncentrację, ale dodatkowo, jeżeli nie korzystamy oczywiście z telefonu, to znacznie zwiększa się nasz czas, który mamy dla siebie. I tutaj też częstym przykładem jest to, że jeżeli mamy kilka minut czasu wolnego, przykładowo stoimy w kolejce, czy gdzieś na coś czekamy, czy jesteśmy na spacerze, od razu sięgamy po telefon, co niszczy także nasze takie mindfulness, nasze bycie w danej chwili. Jeżeli czekając w kolejce, czy będąc na spacerze, zamiast sięgać po telefon, po prostu skupimy się na tym, gdzie teraz jesteśmy, być może skupimy się na oddechu, na nas samych. Jest to metoda, bardzo prosta metoda mindfulness, która zmniejsza odczuwany stres i która jest ogólnie bardzo polecana, jeżeli chodzi o zarówno wsparcie naszego zdrowia, jak i radzenie sobie ze stresem. Wiem, że wiele osób w ten sposób, to widać w ogóle na co dzień, że wiele osób po prostu w tych chwilach czekania, chwilach, gdzie mamy moment dla siebie, po prostu od razu sięgamy naturalnie po telefon i to jest coś, z czego warto rezygnować, warto po prostu przez chwilę być ze sobą i praktykować mindfulness. Myślę, że najgorszy wpływ na w ogóle nasze bezpieczeństwo i zdrowie ma to, jeżeli podczas jazdy samochodem korzystamy z telefonu, piszemy SMS-y, wiadomości czy oglądamy inne rzeczy, to już jest oczywiście bezpieczeństwo, bezpośrednie niebezpieczeństwo zarówno dla nas, jak i dla innych uczestników ruchu drogowego, dlatego szczególnie podczas jazdy samochodem zdecydowanie nie polecam korzystać z telefonu komórkowego. A jeżeli temat dopaminy Cię interesuje, chcesz poznać wpływ dopaminy na nasze zdrowie, pracę mózgu, czy też postrzeganie czasu i nastrój, zapraszam Cię do pełnego, długiego filmu na temat dopaminy. Kliknij tutaj w ten ekran, obejrzyj cały film, a ja się już z Tobą żegnam. Do zobaczenia.